Cześć kochani, tu Janek Słowiński i dzisiejszy odcinek jest bardzo ważny, z tego względu, że jest on poradnikiem. Jak przygotować wielkanocnego schaba. Ale to nie jest zwykły schab, bo w paczce z Rusiborza teraz możecie zdobyć właśnie schaba z marynatą mojego autorstwa, więc w końcu będziecie mogli spróbować, jak gotuję. Nie tylko oczyma, a kubkami smakowymi. Jest to marynata musztardowo-tymiankowa. I z racji, że jest to poradnik, pozwól, że będę zwracał się do Ciebie bezpośrednio. Jak otrzymaliście już to mięso w paczce, to tą paczkę należy otworzyć. Do tego użyję nożyczek i po prostu otwieram worek zapakowany próżniowo. I dodam tylko, że to pakowanie próżniowe jest o tyle też dobre, że ten aromat wejdzie głęboko w mięso i będzie to świetne. Mój schabik jest już otwarty, uszykuję patelnię. Dokładam na nią masło, mniej więcej 70 gram. Oczywiście możesz to zrobić na swojej ulubionej oliwie z oliwek, czy też oleju. Ja używam masła z tego względu, że bardzo lubię jego smak. W tym garnku mam młode ziemniaki i będzie to dodatek do mojego dania. Masło się roztopiło i słyszę, że skwierczy. To jest ten czas, w którym powinieneś już położyć swoje mięsko. Marynaty nie ściągam w żadnym wypadku. Kładę bezpośrednio na patelnię. Tutaj jest 600 gram mięsa, czyli wychodzi z tego 5 kawałków i wszystko kładę na patelnię. Jeśli w worku została Ci marynata, nie wyrzucaj jej. Jest ona bardzo ważna. Zobaczysz później dlaczego. Na ile mogłem zdjąć tej marynaty, to dokładam na patelnię i smażymy równomiernie to mięso z jednej i z drugiej strony. Nie przejmuj się, jeśli to mięso się mocno przyrumieni, z tego względu, że do marynaty dodałem cukier, żeby był lekko taki karmelowy posmak, jak na przykład dodaje się do żaberek z grilla. I ścieram skórkę z jednej cytryny bezpośrednio na mięso. Dodam na mięsu takiej lekkości, świeżości, takiej wiosennej i również idealnie pasującej do Wielkanocy. Schaby mogę już wyłączyć. Delikatnie tylko jeszcze obrócę, żeby oblały się tłuszczem z tej drugiej strony, która była posypana cytryną. Chwileczkę tak pomieszam patelnią i jeszcze raz na drugą stronę obracam, aby sobie mięsko na spokojnie doszło. Mięso mogę już zestawić. Niech sobie spokojnie na tacce odpocznie. W tym czasie odcedzę ziemniaki. Wstawiam drugą patelnię, a na tej patelni, na której smażył się schab, wrzucę ugotowane ziemniaki. Wrzucam na patelnię, ponieważ na tej patelni jest mnóstwo przyjemnego aromatu. Tą drugą patelnię trzeba dobrze rozgrzać i wlewam na nią olej. Ziemniaki mogę już wyłączyć. Na rozgrzaną patelnię z olejem wkładam szpinak.
Chodzi o to, żeby ten szpinak szybko usmażyć. Doprawię tylko go lekko solą. Szpinaku jeszcze na koniec tylko zetrę gałkę muszkatołową. Odrobinkę. Posiekam jeszcze tylko grubo natkę pietruszki i całość mogę wykładać na talerze. Tak, żeby było nieoczywisto, na talerz z liściem położę schaba. Ziemniaki położę na głęboki talerz, a szpinak na jeszcze kolejny. Schaba jeszcze tylko obsypię z góry natką pietruszki i tak samo ziemniaczki. Lekko można potrząsnąć. I voilà! To jest moja propozycja dodatków do tego dania, czyli młodziutkie ziemniaczki smażone na tym tłuszczyku. A ten schab zamarynowany z dodatkiem musztardy, czosnku i tymianku. A do tego wszystkiego smażony szpinak. Bosko. I zwracam się z uprzejmą prośbą dla tych osób, które zrobiły wspólnie ze mną tego schaba. Napiszcie proszę pod tym filmem w komentarzu, czy wam smakowała moja propozycja. I przy okazji życzę wam wesołych świąt. Alleluja! Woo!